Hej, hej, chyba jesteśmy na żywo. Dzisiaj update dotyczący książki Oplotki. Dla tych wszystkich osób, które jeszcze nie wiedzą, na początku szybki łyk podstawowych, totalnie podstawowych informacji o, o książce. Książka Oplotki, sukces handmade. Książka już napisana, to znaczy tekst, dzięki której y, mogę się z Wami podzielić tą taką historią, którą często y, nie słyszymy. Kiedy y, jest nam ciężko i coś nie wychodzi, chcemy rzucić wszystko w cholerę i się poddać, to wtedy są takie momenty, kiedy ktoś coś dzieje się takiego, że jednak się nie poddajemy, że jednak idziemy dalej. I mam wrażenie, że kiedy teraz oplotki już tam w mediach, nie wiem, we wtorek najbliższy w śniadaniówce, słuchajcie, w jakimś Chili Z i tak dalej, kiedy ja już jestem na pięknych sesjach zdjęciowych i wszyscy mnie pytają, jak ty to zrobiłaś, że przy trójce dzieci taki super biznes i oplotki, że utrzymujecie pięcioosobową rodzinę z tego i że to się da, kredyty i rachunki z tego płacić. I ja odpowiadam na te pytania, to mam wrażenie, że tak naprawdę odpowiedź na te wszystkie pytania leży właśnie w tym tekście, właśnie w tej książce. W tych wszystkich momentach, kiedy było tak w cholerę trudno, że miałam ochotę rzucić to wszystko, wrócić do mojej standardowej architektury i wystawiać te kilkucyfrowe fakturki za bieganie po budowie, tak, i zaginanie rzeczywistości, że wiemy lepiej niż panowie, czasami panie. Ale do czego zmierzam? Że wtedy bardzo trudno było mi patrzeć na takie osoby, które odnoszą sukces i właśnie mają te piękne zdjęcia, te sesje zdjęciowe i są takimi osobami, wiecie, takimi symbolami sukcesu, bo sobie mówiłam, kurde, no jak oni to zrobili, jakaś czarna magia. A tak naprawdę to ten sukces tkwi w tych wszystkich małych porażkach. A właściwie w tych momentach, kiedy po tej porażce otrzepujemy kurz, ktoś albo coś, albo my od środka daje nam siłę albo znajdujemy w sobie siłę, żeby wstać, otrzepać kurz i iść dalej, tak, żeby się nie poddać. I o tym właśnie jest ta oplotkowa książka. Ona jest bardzo, bardzo mocno osadzona w realiach branży handmade, no bo jakby inaczej, skoro oplotki, sukces handmade, ale ten handmade znaczy w tej książce też własnymi rękami, tak bardzo dosłownie. Bo to nie jest tak, że nagle w spadku dostałam Bóg wie jaki budżet na startup. To nie jest tak, że weszłam do branży handmade z Bóg wie jakimi cudownymi umiejętnościami. No mnie osobiście uczyła babcia szydełkowania i uwierzcie mi, na pewno super wymiataczem szydełkowym nie jestem, ale to nie przeszkodziło mi, żeby zbudować stabilny dochód, sprzedając kurs szydełkowania online. Paradoksalnie to mi pomogło, bo tym łatwiej jest mi uczyć osoby, które totalnie o szydełkowaniu nie mają pojęcia. Do naszej oplotkowej stajni dołączyło na przestrzeni czasu wiele osób, które rękodziełem parają się praktycznie od dziecka i mogę z powodzeniem powiedzieć, że znają się na tym o wiele lepiej niż ja, ale to właśnie te umiejętności, o których piszę w książce, pozwoliły mi zbudować działalność, która no właśnie utrzymuje rodzinę, pozwala mi żyć w taki sposób, jak bardzo chciałam żyć, czyli żeby mieć czas i na rodzinę, i na spełnianie swoich jakichś takich zawodowych, przedsiębiorczych ambicji.
O tym ta książka, słuchajcie. I w tej książce bardzo dużo jest tych porażek. Coś, czego nie widać tutaj na Instagramie, wiecie, na YouTubie, bo nadaję dzisiaj na dwie kamery, dlatego tak się przełączam, słuchajcie. Coś, czego nie widać na tych przepięknych zdjęciach właśnie prosto z super profesjonalnej sesji zdjęciowej. Coś, czego nie widać w social mediach, które wiecie, no gramy trochę w tą konwencję, na Facebooku, na Instagramie. Teraz jestem cwana, bo też mamy cały niesamowity zespół, który zresztą też od czasu do czasu tutaj zro-, robi taki account takeover. Um, I wiecie, teraz jest mi łatwo mówić o tym sukcesie, ale właśnie w książce pokazuję, że ten sukces, on się zrodził właśnie z tych porażek, które były po drodze. Tych momentów, kiedy ja już myślałam, że czas sobie odpuścić, a pojawiał się ktoś, kto po plecach poklepał i powiedział: hej, właśnie dostałaś najcenniejszą lekcję od losu. No teraz ją odłożysz na półkę i wrócisz do tego, co było. No nie, ta lekcja była po coś. Więc słuchajcie, tyle o książce, o samej treści. Dla tych osób, które oglądają nas pierwszy raz, widzę, że jesteście. O, cześć Elena, cześć Ania, Olga, już jesteście. Wystarczająco dobra, w ogóle świetna nazwa konta, chociaż widzę, że też zaglądasz do nas chyba pierwszy raz. Bardzo się cieszę, że jesteście, że słuchacie. Dzisiaj tradycyjnie, jak co piątek o czternastej, od jakiegoś czasu już na YouTubie, tu troszeczkę częściej, od jakiegoś czasu też tutaj na Instagramie. Myślę, że to, to już wejdzie mi tak w krew i co tydzień o czternastej. Robimy update naszej akcji z książką. Dlaczego? Bo książka, o której przed chwilą tak z grubsza Wam opowiedziałam, jest wydawana w bardzo niestandardowy sposób. Otóż tekst istnieje już od marca. Proces wydawniczy, czyli wiecie, redakcja, korekta, skład i przygotowanie do wydruku, to wszystko już się dzieje. Ale sam wydruk, samo fizyczne wydanie takiej książki, którą można sobie wziąć do ręki i usiąść w fotelu i zaparzyć ciepłą herbatkę i po prostu wąchając ten zapach tuszu świeżej książki, nie wiem, może tylko ja mam ten fetysz, oddać się właśnie tej przyjemności przeglądania fizycznej książki, to nie nastąpi, jeżeli nie wy. Ty i ty, i ty. Sorry, bo się przełączam z YouTube'a na Instagrama. Otóż książkę wydajemy w procesie crowdfundingu, czyli zbiórki. Nie wiem, czy znacie takie narzędzie jak crowdfunding, to nic innego jak tłumacząc z angielskiego crowdfunding, czyli tłuma-, tłumacząc dosłownie e, finansowanie z tłumu. Dokładnie tak wygląda nasza zbiórka. W naszym zespole stwierdziliśmy, że pomimo, że mamy tekst książki, to nie wydrukujemy ani jednego takiego super zbędnego egzemplarza. Te lasy tropikalne by mi się chyba śniły po nocach, gdybyśmy to zrobili. Więc wydrukujemy tylko tyle książek, ile faktycznie będzie osób, które chcą tą książkę przeczytać. Dlatego właśnie crowdfunding. Książkę można tak jakby kupić sobie w przedsprzedaży, czyli zaklepać swój egzemplarz. I jeżeli uzbieramy tyle egzemplarzy, ile potrzebujemy, żeby w ogóle opłacało się to wydać, tak, są takie różne minima gdzieś tam w drukarniach, no to ta książka się pojawi. A jeżeli nie, jeżeli stwierdzicie, że a dobra, kolejna osoba, która chce mi coś wcisnąć, no to tej książki po prostu nie będzie. Będzie tekst, ale fizycznie książka nie zostanie wydrukowana i nie trafi do Twoich rąk. Dlatego na stronie oplotki kropka p l łamane przez książka właśnie cały czas trwa akcja crowdfundingowa, czyli taka zbiórka środków potrzebnych na wydanie tej książki. A po ludzku można sobie kupić tą książkę, pomimo że ona jeszcze nie została wydrukowana. Jak to dokładnie działa? Jeżeli zbierzemy całą kwotę, no to do Twoich rąk trafia wydrukowana książka, którą będziemy drukować właśnie na koniec wakacji, początek września. Jeżeli nie, nie uda nam się zebrać wystarczającej kwoty, to po prostu do Twojego portfela, a właściwie wirtualnego portfela, czyli pewno na konto, wraca ta kwota, bo będziemy je po prostu zwracać, jeżeli projekt nie dojdzie do skutku. Ale ja już wiem, że dojdzie do skutku, bo mamy już prawie połowę środków potrzebnych na realizację projektu. Projekt wystartował gdzieś tam na początku wakacji, w takim szalonym pędzie, słuchajcie, przed wszystkimi urlopami, po dłuższym odpoczynku, bo po kolei każdy z członków naszego zespołu tak sobie jedzie na wakacje po cichutku i wraca. Dlatego tu widzicie, że od czasu do czasu ktoś inny wskakuje na konto instagramowe. Pomimo że wakacje i pomimo że taki czas, że wszyscy z obrzydzeniem odkładamy te iPhony, komórki, a, a co najważniejsze komputery, to i tak już jesteśmy prawie że na półmetku. Dosłownie odliczamy, bo patrzę, że właśnie na stronie specjalnie przed chwilą sprawdziłam, mamy już czterdzieści siedem procent z naszej kwoty zbiórki, z którą będziemy mogli pójść do drukarni i powiedzieć: hej, drukujemy. Teraz jesteśmy na etapie, słuchajcie, rozmawiania właśnie z drukarniami, wybierania odpowiedniej, która da radę zrealizować tą szaloną wizję super okładki, świetnego składu i, i da radę wydrukować te przepiękne ilustracje, które dla nas nasza graficzka Natalia wkłada do tego tekstu. Więc już tam wstępnie rozmawiamy. Więc teraz tak naprawdę tylko odliczamy, czy rzeczywiście będzie tyle chętnych, żeby wydrukować taką ilość, jaką planujemy, czy nie. No mamy już połowę, więc, więc wierzę, że tak będzie. Ale dzisiaj, słuchajcie, też taki update nie tylko techniczny, tak, odnośnie zbiórki, bo możecie sobie wejść na tą stronę oplotki kropka p l łamane przez książka i tam sobie dokładnie, słuchajcie, poczytać wszystkie szczegóły. Um, oczywiście zachęcam, bo o, widzicie, to wygląda? Widać, tak, widać na YouTubie. Dlaczego? Bo tam można wejść sobie po prostu i nawet w zakładce aktualności zobaczyć wszystkie szczegóły. Nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić, bo słuchajcie, może, może bym mogła. Zaraz wam, czekajcie, spróbuję pokazać. Tutaj na Instagramie chyba będzie mi łatwiej, poczekajcie, może nawet będę mogła wam pokazać. Dajcie znać na czacie, czy widzicie.
Bo chyba udało mi się udostępnić pulpit. Zapomniałam, że przecież coś takiego można zrobić, odwrócić kamerkę. Dajcie znać, Zofka, Zofka albo Wiertel Monika, albo Montessori. Dajcie znać, czy to widać. I na YouTubie, słuchajcie, dajcie znać, czy widać mój ekran, bo jeżeli tak, to mogę Wam, słuchajcie, pokazać. Kiedy wejdziecie sobie na zakładkę oplotki kropka p l książka, podwójna Aga, dokładnie, to znaczy, że widać, dzięki Olga. <laughs> Słuchajcie, to znaczy, że widać tą stronę. Zobaczcie tutaj, nie wiem, czy to widać tutaj na komórce, to muszę tu bliżej, oplotki kropka p l łamane przez książka. Wchodzicie na naszą akcję, słuchajcie, crowdfundingową i słuchajcie, tutaj nasz Szymon, niezastąpiony z naszego zespołu, słuchajcie, tak nam zaprogramował stronę, że mamy taki pasek pomiaru, jak daleko jesteśmy od początku do końca projektu, więc tu widać, że mamy już czterdzieści siedem przecinek dwa procent, więc już nie możemy się doczekać. Z całej kwoty, tutaj mamy całą kwotę, która jest nam potrzebna, żeby pójść z tą kwotą do drukarni i powiedzieć: hej, drukujemy, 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 damy radę. Patrzymy, że już jesteśmy prawie że na półmetku, więc nie mogę się doczekać, bo jak dobijemy do pięćdziesięciu procent, to szykujemy tutaj nie lada atrakcję dla wszystkich wspierających. Na czym to polega, słuchajcie? No na tym, że na naszej stronie, oczywiście zachęcam, zobaczcie sobie filmik, opowiadamy, o co chodzi w tej akcji, jak to się działa, jak to działa dokładnie i tak dalej. Tutaj też jest takie wyjaśnienie, o co chodzi w tej akcji, ale mamy tutaj taką zakładkę wspierający, czyli wszystkie osoby, które naszą akcję, słuchajcie, wspierają. Mo-, y, można tu sobie zaznaczyć, że ktoś jest anonimowym wspierającym, więc wcale nie musi tam być wasze imię i nazwisko, ale tak jakby wszystkie te osoby dostają od nas takie, wiecie, dodatkowe informacje o różnych wydarzeniach, o różnych akcjach, które organizujemy. My chcemy bardzo, bardzo dopieszczać wszystkie te osoby, które nas wspierają w tym procesie, trzymają kciuki za wydanie tej książki. Dla nas to też jest taki dowód, że warto coś robić właśnie w taki sposób, a nie inny. Właśnie pytać Was, czy Wam się to podoba, czy warto, czy chcecie. I słuchajcie, tutaj wymieniamy tych wszystkich wspierających, ale mówię o tym dlatego, że dla wszystkich wspierających w momencie, kiedy dojdziemy do tego półmetka, czyli już właściwie ile nam tam zostało, dwa przecinek osiem procent, więc to już są naprawdę grosiki. W momencie, kiedy dojdziemy do tych pięćdziesięciu procent, to wszyscy wspierający dostają info o specjalnej akcji świętowania i specjalnych bonusach, nagrodach i cudawiankach, które dla Was planujemy. Dlaczego? Słuchajcie? Bo cała akcja wydania książki to dla nas świetna okazja, żeby jeszcze być bliżej naszej społeczności, zaprosić do naszej społeczności nowe osoby. Dlatego słuchajcie, tutaj Wam pokażę, o, dla tych osób, zwłaszcza które są nowe, zobaczcie, można sobie zamówić książkę, o, może mi się uda, słuchajcie, zrobić zbliżenie, książkę I załapać się jeszcze na gratisową dostawę. To już, wiecie, już nie mamy tych, tych nagród, że tak powiem, za wiele, bo one się najszybciej wyczerpują, ale jeszcze można się na to załapać. Mamy takie akcje, że można po prostu nas wesprzeć, nie wiem, wrzucić, wirtu-, przybić wirtualną piątkę, jak to się mówi, i wybrać sobie kwotę, jaką chcecie wesprzeć ten projekt. Tu widzę, że najczęściej to moja rodzina korzysta z tej opcji. <laughs> Jakieś drobne zostają, bo i tak wiedzą, że już książki zamówione. Ale można sobie kupić dwie książki, bo może akurat dla koleżanki na prezent, tak? Jednocześnie chcę mieć nie tylko dla siebie, ale dla, nie wiem, mamy, siostry albo kumpeli. Ale też można zamówić dla siebie na przykład książkę i makramową siatę, którą wydziergamy my dla Was w ramach takiego upominku dodatkowego do książki. I takich nagród jest coraz więcej i więcej. Dla twórców rękodzieła przewidujemy możliwość promowania swojej działalności, czyli możliwość umieszczenia swojego logo wewnątrz książki. No jak wiecie, my sami projektujemy tą książkę, graficznie składa nam, projektuje tutaj Natalia wszystkie ilustracje, więc jakby wstawienie waszego logo, żebyście mieli promocję do każdego z egzemplarzy, tak, który będziemy drukować, to jak najbardziej coś, co też może nam pomóc, wiecie, szybciej dobić do tej kwoty, którą zbieramy do wydruku. Tu są takie, słuchajcie, nagrody takie, które cieszą się największą popularnością, dlatego o nich mówię, ale kiedy przeskrolujecie sobie na dół stronę, to zobaczcie, tych nagród jest cała masa. Można nawet na przykład wybrać sobie kameralny wieczór autorski, czyli zamówić sobie taki mój czas, gdzie mogę z Wami przeprowadzić spotkanie dla Waszej społeczności w ramach mówienia o książce, o spełnianiu marzeń związanych z Waszymi planami biznesowymi, rękodzielniczymi. Można zamówić sobie książkę z którymś z naszych e-booków, czyli na przykład jak prowadzić warsztaty rękodzieła albo jak wycenić rękodzieło. Zauważycie, że kiedy porównujecie, i to dobrze, że to zauważacie, tak, że kiedy wybieracie którąś z nagród, typu na przykład książka plus e-book, to ta cena jest o wiele bardziej korzystna niż kiedy klikacie sobie na oplotki i wchodzicie po prostu na nasz sklep, czyli no, można powiedzieć, że książka działa trochę jak taka, taka zniżka, czy jakaś taka, wiecie, magiczna dźwignia, która pomaga osiągnąć lepszą cenę dla produktów. To jest, słuchajcie, jak najbardziej efekt totalnie zamierzony, więc korzystajcie. Zbiórka będzie jeszcze trwała jakiś czas. No oczywiście naszym celem jest uzbierać jak najszybciej, bo im szybciej zgłosimy się do drukarni, tym szybciej książkę wydrukujemy i tym szybciej macie ją w dłoniach, ale mam wrażenie, że już świętujemy, że jesteśmy prawie że na półmetku. Ja już po prostu widzicie, że Paweł mi się cały czas śmieje.
Mam to poczucie, że już jesteśmy coraz bliżej wydania książki. My na zapleczu bardzo intensywnie pracujemy, składamy ją już, już etap redakcji, korekty, już takie, wiecie, te pierwsze koty za płoty, mamy to już za sobą. Tak mocno wierzymy, że po prostu projekt dojdzie do skutku, że nawet nie bierzemy pod uwagę innej opcji. Teraz to tylko kibicujemy, kiedy nam strzeli ten półmetek, żeby można było robić dziką imprezę. Ja osobiście, wiecie, niedługo urodziny, więc się śmieję, że to jest chyba mój najlepszy prezent, bo każdy nam zawsze życie, życzy, wiecie, spełnienia marzeń. Ja mam wrażenie, że ta książka to już jest dla mnie spełnienie marzeń o takim dużym projekcie, który w jakiś sposób jednoczy naszą społeczność. Ale słuchajcie, mamy dużo osób dzisiaj na live'ie, bardzo się cieszę, że jesteście. My Cup of Happy, tak, Sikoreczka Handmade, słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, to korzystajcie z tego formatu. Ja coraz rzadziej jestem na żywo, coraz częściej dziewczyny też z zespołu pomagają mi tutaj. Jestem też na YouTubie i widzę, że nasz Tomek niezawodny jest. Hej Tomek, jest Ania, jest druga Ania, cześć Ania. Z Anią Mikołajczyk przed chwilą miałam konsultację, słuchajcie, Ania też pracuje nad swoim kursem, więc jak chcecie się nauczyć szycia maskotki, to koniecznie, koniecznie do Ani Mikołajczyk zaglądajcie na, na Insta, albo zaglądajcie też na oplotki, bo teraz w ramach promowania naszych wspierających w czwartek poszedł post, słuchajcie, przedstawiający Anię i to, jaki kurs będzie robiła, więc Anię podglądajcie, jak chcecie wykonać swoją maskotkę, zwłaszcza że będzie to taki kurs wakacyjny na już tu i teraz. Rozpoznaję znajome twarze, więc serdecznie pozdrawiam. Aga, powiedz, czy ta książka jest tylko dla rękodzielników? O, super pytanie, Olga. W sumie to nie, bo tak naprawdę wiem, że tytuł to jest Oplotki, sukces handmade, więc handmade tak bardzo mówi, że gdzieś to jest związane z tym światem rękodzieła, ale ja też bardzo czytam to handmade jako właśnie taki sukces własnymi rękami. Ta książka oczywiście jest moją historią taką bardzo prywatną i są tam takie obszary, że przyznam Wam się, bardzo dużo musiałam jakby przepracować, żeby się móc z Wami nimi podzielić. To no nie było to łatwe, to takie bardzo mocno odsłanianie też takiej swojej strefy życia prywatnego i tych takich, wiecie, trudnych momentów, kiedy mi coś naprawdę nie wyszło. Ale ja stwierdziłam, że to jest właśnie ta wartość, którą może wyciągnąć z tej książki ktoś, kto nie jest twórcą rękodzieła. Oczywiście twórcy rękodzieła wyczytają tam bardzo dużo między wierszami, bo tam jest bardzo dużo takiego biznesowego zaplecza właśnie specyficznego dla naszej branży, ale myślę, że osoby spoza świata rękodzieła wyczytają w tej historii takie uniwersalne prawdy. To dosłownie jak praktycznie nie poddać się, kiedy przychodzą takie momenty, kiedy, nie wiem, ktoś nas bardzo rozczarowuje, ktoś, kto wydawało nam się stoi w jednym rzędzie z nami, nagle odchodzi i, i mamy poczucie, że zostaliśmy z tym całym Majdanem sami. Jak sobie poradzić, kiedy przychodzą jakieś takie porażki biznesowe albo przychodzą takie momenty, kiedy kwestionujemy, po co my to tak naprawdę robimy. W moim przypadku to była wielka chęć pogodzenia, wiecie, życia prywatnego, tej roli bycia mamy, z rozwojem zawodowym. Ja bardzo, bardzo nie chciałam, żeby to było albo jestem mamą, albo biegam po budowach i gdzieś tam ten sukces zawodowy i finansowy się pojawia. I bardzo zależało mi na tym, żeby mieć jedno i drugie na raz. Na przestrzeni ty, <laughs> tej historii, którą też bardzo się tak, bardzo tak otwarcie dzielę, ja doszłam do wniosku, że tak, takim prawdziwym sukcesem dla mnie jest taki balans, takie właśnie niepopadanie w skrajności. E, oczywiście cieszą tysiące na koncie i cieszę, że nie wiem, że teraz gdzieś zbierzemy kredyt na kolejne mieszkania, tutaj gdzieś będzie się rozwijała pracownia oplotkowa. Oczywiście cieszą te wszystkie sukcesy zawodowe, ale z drugiej strony cieszy też to, że, że gdzieś ta rodzina, że jest dla niej czas, ale też cieszy to, że, że jakby nie popadam w skrajność bycia tylko i wyłącznie mamą w domu, ale też nie popadam w skrajność bycia tylko tą, wiecie, przedsiębiorczynią przez duże P. Ja odnalazłam swoje szczęście w takim balansie, w takiej równowadze i wierzę, że tam kryje się bardzo, bardzo dużo wartości, dla, też nie dla rękodzielników, że tak bardzo jesteśmy zapatrzeni, wiecie, w te definicje sukcesu, które widzimy w gazetach, w telewizji, gdzieś tam na okładkach, że wiecie, najczęściej to jest jakieś tam, nie wiem, założone nogi, palmy w tle, jakaś super rajska plaża, a co to tak naprawdę znaczy? Dla mnie okazało się, że tym spełnieniem marzeń to jest właśnie takie spokojne życie w takim balansie, który mnie satysfakcjonuje. Może ta książka też pozwoli Wam zdefiniować sobie to takie prawdziwe marzenie na tu i teraz, tak? Ja się złapałam na tym, że niektóre marzenia się spełniają, więc uwaga, nie? <laughs> Warto sobie to dobrze zdefiniować. Jest pierwszy dzień, jak zaczęłam obserwować oplotki, bardzo dużo tu się dzieje. Dokładnie, Zofka, Zofka, bardzo się cieszę, że jesteś, zwłaszcza jak jesteś nową osobą, to tym bardziej się bardzo cieszę, że jesteś z nami. Super, słuchaj, wrażenie, tu rzeczywiście dzieje się bardzo dużo, <laughs> można się pogubić, ale to też jest tak, że próbujemy odczarować ten wizerunek oplotki, bo kiedy ja dostaję takie pytanie, o rety, jak ty to robisz? Masz trójkę dzieci, a tu w ogóle super wypasiony Facebook i nagrywacie podcast i jesteście na YouTubie i na Instagramie i co wy tam jeszcze robicie w ogóle i wpisy blogowe cztery razy w tygodniu, tak? Więc też was odsyłam, bo bardzo dużo know-how, którym się dzielimy dla twórców rękodzieła, ale też przedsiębiorców budujących biznes w oparciu o rękodzieło. To ja zawsze odpowiadam, że to nie jestem już ja. Słuchajcie, oplotki to jest cała społeczność, to jest cały świetny zespół, słuchajcie. Dzisiaj nawet mamy Olgę, mamy Anię, mamy Zaklinacza Splotów, czyli Martę, słuchajcie. To Marta często odpowiada na wasze wiadomości tutaj na Instagramie. Robimy taki takeover i sobie nawzajem pomagamy, bo słuchajcie, oplotki to nie jestem już tylko ja. Ta książka to oczywiście jest moja osobista historia, ale ona nie doszłaby do skutku, gdyby nie niesamowity zespół, Gdyby nie ci ludzie, którzy tworzą oplotki, gdyby też nie wy, Zofka, przez to, że dołączasz tutaj, jesteś kolejną osobą, która dokłada cegiełkę do tej naszej misji, takiego, wiecie, zarażania pozytywnym bakcylem, jakim jest rękodzieło. Niezależnie, czy tworzymy je, bo chcemy je sprzedawać, bo chcemy budować przedsiębiorczość rękodzielniczą, czy po prostu kupujemy je, bo chcemy wspierać twórczość e, innych osób, czy po prostu chcemy tworzyć, żeby, nie wiem, pobawić się rękodziełem, mieć frajdę, albo, nie wiem, zarażać nasze dzieciaki czymś, czego, wiecie, na tablecie nie da się za bardzo wyklikać. E, Niezależnie od tego, jakby dlaczego tu jesteście, ale jeżeli to rękodzieło jest tym nośnikiem ty, tych wartości, które są wam bliskie, no to jesteście jedną z nas, tak, jednym z nas, osobami, które chcą to podawać dalej, które chcą się tym dzielić. I słuchajcie, naj, najfajniejszy sposób, żeby właśnie być tym członkiem oplotki, to po prostu podawać to dalej. Ja dlatego zawsze zachęcam, jak jesteście, Zofka, jak wpadasz do nas, puszczaj dalej, puść info dla koleżanki, może jej się przyda, nie wiem, jak wyceniać rękodzieło, a może jej się przyda, nie wiem, wpaść na nasz coponiedziałkowy warsztat o osiemnastej trzydzieści. Mamy takie warsztaty na żywo za free. Zawsze jakaś tam inna technika, ale głównie chodzi o to, żeby pobyć razem, pogadać, zrobić coś wspólnie, tam pokazujemy, o ja teraz akurat dziergam tutaj, słuchajcie, chustę, yy, pokazujemy, co tam aktualnie na szydełku albo na maszynie, albo nie wiem, co tam malujemy. Chodzi o to, żeby być razem, żeby się wspierać, bo łatwo nie jest w tej branży, łatwo też nie jest w tych dzisiejszych czasach, no wszyscy wiemy, co się teraz w kowidzie dzieje i czy nas znowu zamkną, czy nie zamkną, ale mam wrażenie, że im bardziej jesteśmy jakby razem, dzielimy się tymi trudnymi mo- momentami, tym bardziej możemy sobie w tym pomagać. I tak naprawdę o tym jest ta książka, więc Olga, dzięki za pytanie, bo właśnie ta książka, ona wypłynęła ze świata rękodzieła, bo ja właśnie tutaj znalazłam to spełnienie swoich marzeń, czyli pracę, którą można wykonywać w trakcie wychowywania dzieci, ale jednocześnie budować firmę, która no, jest źródłem utrzymania dla całej rodziny, płaci kredyty albo pozwala na takie marzenia, które no, związane są z finansowaniem takich marzeń. Ale też znalazłam taką społeczność, która po prostu rozumie, co czuję. Sam projekt książki i to, że tak wiele osób wspiera ten, ten projekt, tak? No, no kupujecie książkę, której jeszcze nie widzieliście, tak? I jeszcze nie wiecie, czy jak będzie wydrukowana, jaka będzie dokładnie, wiecie, grubość i co ja tam właściwie napisałam, tak? A kupujecie tę książkę, kupujecie swoje logo w ogóle w książce. To jest dla mnie największy komplement. Wierzycie po prostu w tą naszą misję, w to, co robimy i chcecie tam umieścić swoje logo, swoje imię, nazwisko, żeby podpisać się pod tym przekazem. Więc dla mnie to jest niesamowity komplement. Gdyby ktoś mi to powiedział, nie wiem, kiedy tam biegałam po budowach i Bóg wie, jak przestawiałam panów po kątach, no to w życiu bym nie uwierzyła. A okazuje się, że tutaj znalazłam tą społeczność i dlatego mam takie duże parcie, żeby tym się dzielić dalej, żeby przekazywać tą wiedzę. Więc zachęcam Was, słuchajcie, jeżeli jeszcze się zastanawiacie, jak to jest, czy macie takie momenty, że bardzo, bardzo o czymś marzycie, macie w sobie gdzieś tam ukryte takie głęboko marzenie I tak sobie mówicie, o Jezu, to takie jest, a to takie, no takie, o, słabe i w ogóle, wiecie, ja miałam takie przyziemne marzenie, żeby jednocześnie być mamą i jednocześnie budować biznes, ale taki biznes przez duże B, naprawdę, który zarabia na te rzeczy, o których marzymy. I mi się w to wydawało takie słabe, no kurde, co to za marzenie, to żadne, wiecie, plaża z palmami i Bóg wie jakie cuda. I kiedy zaczęłam tak, tak głośno mówić o tym marzeniu, się okazało, że nie jestem jedyna. I okazało się, że no komu oceniać te marzenia? Jeżeli wy macie jakieś marzenia ukryte gdzieś głęboko w sobie, to ja bardzo wierzę, że ta książka może wam pomóc przeczytać o tym moim marzeniu i sobie odpowiedzieć na takie pytanie, kurczę, czy ja w ogóle sobie pozwoliłem, czy pozwoliłam, żeby usiąść i pomarzyć i sobie powiedzieć, co tak naprawdę jest tym moim marzeniem? Czy ja muszę marzyć o, wiecie, pasywnym dochodzie i miliardach na koncie? Ja może marzę o tym, żeby, nie wiem, z facetem sobie co piątek poglądać Netflixa, a nie siedzieć w robocie w korpo, bo muszę trzaskać nad godzinę. Może to jest twoje marzenie. Każde marzenie jest ważne i każde jest warte takiego podążania za tym marzeniem. Ja wierzę, że ta książka może dać siłę na to, żeby po prostu wziąć sprawy w swoje ręce. Dlatego słuchajcie, też Was zachęcam, obserwujcie hashtag w Twoich rękach, wszystko w Twoich rękach. W ramach książki nawołujemy do takiej akcji, żeby dzielić się swoim marzeniem. Bardzo wierzymy tu w naszym zespole, że to jest pierwszy krok do spełnienia tak każdego marzenia. Powiedzieć o tym marzeniu głośno. I to nie tylko ludziom, wiecie, dookoła, ale sobie. Naprawdę napisać to marzenie, raz a porządnie zmierzyć się z odpowiedzią na pytanie, o czym ja tak naprawdę marzę. Czy to jest wielkie marzenie, czy takie malutkie, wiecie, na weekend, czy na przyszły tydzień. Zachęcam Was do zabawy. Wskakujcie, zobaczcie pod hashtagiem w Twoich rękach, tak, wszystko w Twoich rękach. Zobaczcie, co się dzieje. Dzielimy się marzeniami, pomagamy sobie w ich spełnianiu, zagrzewamy się do tego, żeby zmotywować się do brania sprawy w swoje ręce. Marzenia naprawdę nikt za nas nie będzie spełniał. My musimy je zrobić, zrealizować samodzielnie. Moim wielkim marzeniem, marzeniem Oplotki było wydać książkę, w której możemy podzielić się tym, co mamy, tą historią, ale też tymi wpadkami, które <laughs> dadzą siłę do tego, żeby z tych wpadek się po prostu podnosić, otrzepywać kurz i iść dalej. Więc ja marzę o tym, żeby ta książka poszła w świat, żebyśmy dowieźli projekt, żebyśmy wydali książkę. Więc serdecznie Was za- zapraszam do wskakiwania na oplotki kropka p l łamane przez książka, do wskakiwania, oglądania, co dzieje się, do wspierania i nie tylko wspierania takiego, wiecie, namacalnego. No i tu byłabym hipokrytką, jakbym powiedziała, że nie chodzi o kasę. Tak, chodzi o to, żeby kupować tą książkę, dzielić się informacją, tak, hej, mam książkę, będę mieć swoją wydrukowaną, ale też chodzi o takie wspieranie właśnie dzieleniem się, puszczanie informacji dalej, pingowanie koleżanki, której może ta historia jest właśnie w tym momencie życia czy działalności potrzebna. Dzielenie się, dzielenie się tą informacją, dzielenie się informacją o książce, o działalności, o rękodziele i o tych wszystkich wartościach, które rękodzieło ze sobą niesie. O, widzę, że konik kreatywny. Hej, kochana, super, że do nas dołączyłaś. Ja właśnie kończę, więc mam nadzieję, że nagranie sobie ten przewiniesz, żeby zobaczyć. Ale bardzo się cieszę, słuchajcie, że dzisiaj byliście. Ja oczywiście wskoczę tutaj znowu co tydzień, tradycyjnie o czternastej. Widzę, że warto na Instagrama też wskakiwać. Zofka dzisiaj pierwszy raz, więc mam nadzieję, że nie ostatni. Na YouTubie oczywiście też, teraz już obcykałam, że mogę być tu i tu jednocześnie, więc Tomek na pewno będę co tydzień. Ania dzisiaj do nas też dołączyła, więc słuchajcie, zachęcam Was do wskakiwania. Co piątek o czternastej tutaj robię taki update na wideo, ale jak macie ochotę, to zaglądajcie na oplotki kropka p l łamane przez książka i tam wszystkie, słuchajcie, aktualności w odpowiednich zakładkach, mierzymy postęp naszego projektu, zbieramy dalej, już lada chwila będziemy książkę drukować. Ja wierzę, że <laughs> półmetek lada chwila, więc niedługo będziemy świętować, a samo wydanie książki to już dosłownie moment. Więc słuchajcie, za niedługo kolejne przecieki, pewno już coś poopowiadam o tym, jak wyglądają grafiki w środku, ja już je widziałam, ale dzisiaj na razie nie spoileruję, bo mnie tam Natalia z urlopu ścignie, ale myślę, że już niedługo będę Wam tutaj zdradzała kolejne etapy rozwoju, ale też na pewno będę Wam wspominała o naszych wspierających, ale też zaglądajcie, bo będą się tutaj pojawiały osoby z naszego zespołu i zobaczycie, że ta książka to nie tylko ja, to cała społeczność Oplotki, to niesamowity zespół Oplotki i to cały tłum pozytywnie zakręconych kolejnych osób. Uciekam, słuchajcie, żeby nie przeciągać, mam w pół do skończyć, więc dosłownie dwie minuty przed czasem, o dziwo, słuchajcie, uciekam i widzimy się już za tydzień na kolejnym update'cie książki i odsyłam Was, słuchajcie, na oplotki kropka p l łamane przez książka. Do zobaczenia, kochani. Hej, hej. Jak ja mam to teraz zrobić, żeby się wyłączyć i tu, i tu jednocześnie, słuchajcie. Na YouTubie jeszcze jestem. Słuchajcie, to mamy jeszcze chwilę na priv, <laughs> żeby nie było. Dzięki Ania, że byłaś, dzięki Tomek, że byłeś, dzięki Anka, słuchajcie, Ania to jest osoba, która jest odpowiedzialna za naszego YouTube'a, więc słuchajcie, jak widzicie, że za chwileczkę wskoczy super wypasiony opis, to właśnie dzięki Ani, więc wielkie pozdrowienia Ania i wielkie dzięki. Uciekam, widzimy się za tydzień na kolejnym update'cie, a tymczasem odsyłam Was na stronę.